Zrobimy sobie podsumowanie tygodnia. To w ogóle są książki z Biedronki. Mózg rządzi, plus o tym, jak na przestrzeni ewolucji ludzie potrafili spierdolić wszystko za przeproszeniem. W tej książce jest bardzo ciekawy fakt, który można przełożyć na życie codzienne, na współczesność. Od momentu, kiedy mamy głęboki kapitalizm i niestety też konsumpcjonizm, borykamy się z najróżniejszymi problemami sercowo-naczyniowymi, cukrzycą, otyłością itd., itd. Jest to wszystko związane z nadużywaniem produktów spożywczych. Mamy po prostu za duży dostęp do tego żarcia. Kiedyś było to na zasadzie, że to, co sobie upolowaliśmy, to, co mieliśmy gdzieś tam na drzewach, zebraliśmy, zjedliśmy, nie mogliśmy tego przechowywać, bo to by się ewentualnie psuło, więc na bieżąco to jedzenie sobie dostarczaliśmy. I tu zacytuję. Jak to się stało, że nasz wyjątkowy sposób myślenia pozwala nam na przeróżne sposoby kształtować świat zgodnie z naszymi pragnieniami, ale również dzięki niemu Lucuś, chodź tu, chodź, pokaż się. Cześć, jestem Lucek, jestem takim pięknym królikiem. Ale również dzięki niemu ustawicznie dokonujemy absolutnie najgorszych wyborów. Chociaż jest to jasne, że są złe. Wszystko sprowadza się do tego, w jaki sposób ewoluował nasz mózg. I właśnie chodzi o to, że nasz mózg ewoluował do tego, że jesteśmy delikatnie przyzwyczajeni do głodu, a w momencie, kiedy mamy nadmiar tego jedzenia, kierujemy się pragnieniami, pragnieniem pozyskiwania pokarmu, bo to jest synonim wpływu na nasz ośrodek mózgu, który odpowiedzialny jest za nagrodę. I właśnie my lubimy się narkotyzować, tak kolokwialnie mówiąc, jedzeniem. I też między innymi dlatego mamy problemy z cukrzycą, problemy sercowo-naczyniowe spowodowane między innymi właśnie nadmierną konsumpcją jedzenia i nadwagą, czy otyłością nawet. Czy to ta książka, czy Lęk i strach, którą kupiłem niedawno, czy Pułapki myślenia Kahnemana, Emu Sapiens. To są wszystko książki, które tłumaczą, jak ewolucyjnie nie jesteśmy przyzwyczajeni do współczesności. Nie potrafimy sobie radzić z otaczającym nas światem. Nasz mózg jest jedną wielką heurystyką. To znaczy, że używa skrótów myślowych po to, aby osiągnąć jakiś cel. Takim skrótem myślowym było akcja-reakcja, czyli mózg gadzi, który miał nas uratować od tego, żeby nas nie wpieprzył tygrys. No i teraz niestety mamy jeszcze takie zaleciałości w naszym mózgu i tu tą akcją, reakcją jest jedzenie.
Jest jedzenie, no to sobie zjem. Leży paluszek, no to sobie go podjem. I wtedy wpadamy właśnie w takie sidła, że nieświadomie nabijamy tych kalorii. No i wtedy dochodzi do sytuacji, że Damian, a ja trzymam deficyt kaloryczny, ale nie mogę schudnąć. No chuja tam trzymasz deficyt kaloryczny, bo po prostu podżerasz jak taki prosiak i nie jesteś tego świadoma, świadom. Dlatego nauczcie się korzystać z fitatu, czy zapisywać nawet w głupim dzienniczku to, co jemy. I to niech będzie taka baza. I tak jak mówię, heurystyki poznawcze to są złudzenia, które nam w mózg jako taki figiel podpowiada, że to jest dobre, a to nie jest dobre. Dobre jest właśnie poznawanie, jak wpływa pożywienie na nasze ciało, edukacja na poziomie biologii naszego ciała, na poziomie głównie mózgu i tej kontroli apetytu, łaknienia, grelina, leptyna, insulina, cały właśnie układ pokarmowy. To przeanalizujcie i zobaczcie, że lwia część po prostu wpierdziela za dużo i ma nadwyżkę kaloryczną. I tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło, polecam Wam w Biedronce za 30 zł macie też tą fajną książkę Ludzie. Krótka historia o tym, jak spieprzyliśmy wszystko. Tom Phillips. Fajny, luźny język, troszkę, nie troszkę, bardzo dużo dystansu do tematu naszego gatunku. No i tyle. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi.